Zobaczyłam, ona zrobiła krem, w ogóle zrobiła film o lakierach do paznokci i moi kochani.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnych pogaduchach u Ropuchy. Dlaczego Ropucha będzie tu? Witam Was na kanale Marga S K sześćdziesiąt dwa plus. Ja jestem Marga S K i mam sześćdziesiąt dwa plus lat. W zamian nie mam botoksów, hialuronów i innych cudów powstrzykiwanych w twarz. Kochani moi, z czym do Was dzisiaj przychodzę? A no ta paletka już leży sobie, no ze dwa miesiące. Nie? I chciałabym bardzo zobaczyć, jak się y, nią, czy jest dobra, czy niedobra, jak, jak. Ten tak wygląda w środku. Każdy kolor ma odpowiednika we, we w pscącym się letko, bo to nie można psceniem nazwać. Już Wam zaraz tu posłoczuję te, które się nie wypscą. Nie? No, nie. I one wyglądają tak. Hmm? I jeszcze są dwa fiolet, taki ciemno-złoty, o, a zielony właściwie i fioletowy. O, tak wygląda. Maty już robimy. Maty, brązik, taki se brązik, jest taki właśnie jasny, nie? Nie, no nie. Takie są kolorki. I czarny, też ciemniejszy brązowy i taki bardzo ciemny brązowy. O. Powiem Wam, że ym, na paluchy wchodzą bezproblemowo i y, wyglądają na takie, które będą się, moi drodzy, trzymać. Trzymać, o, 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 znaczy dobrze rozblendowywać i trzymać oczu. Nie będą spływać. Co do spływania, to moi drodzy, ym, tylko mam zrobione brwi. Pod brwiami jeszcze nic nie mam, bo będę miała y, z Wami zusammen do kupen robione. Także najpierw jedno oko sobie zrobię, a później drugie oko sobie zrobię, powiekę. Także mój do tego celu ulubiony um, korektor. A, udało się, nie? I plaskaty pędzelek, ten jest akurat z Bailey i powiem Wam, że trzydzieści dwa albo dwadzieścia dwa. <laughs> Ojej, porysowałam sobie szkło w okularze jednym, e, niechcący, i powiem Wam tu, że No, rozglądam się za, żeby, żeby nowe. Oprawka sama w e, Fielmannie, tej, tej firmy nie ma w Polsce. Aż dziwne, wiecie? Bo jest naprawdę doskonała i niedroga. Sam, za, za samą oprawkę, taką bezoprawkową, to jest sto, sto euro zapłacę, albo jeszcze mniej nawet. Ale już wygląda sprawa inaczej ze szkłami, ponieważ ja nie wiem, jak to się nazywa po polsku, biorę szkła, moi drodzy, te, które i mają i na dal, i na bliskość. O! I są w trzech różnych wariantach. Nie? Są w tanim wariancie, to czyli to, ta część do czytania to jest tylko taka malutka. Jest w jakimś tam innym, średnim wariancie, yy, tak, że jest troszeczkę większa. W, w, sub, nie, w bardzo dobrym wariancie, nie? Gdzie, gdzie jeszcze jest większa. I czwarty wariant to jest super, hiper, nawet ma swoją nazwę, nie? No i oczywiście, ponieważ ja tych dioptrii trochę mam, aha, no nie, przede wszystkim tak, ponieważ ja bezoprawkowe oprawki, nie? Mam, to szkła muszą być z plastiku. A że mam dużo dioptrii, to te szkła trzeba zeszlifować odpowiednio. No więc summa summarum, z tym oszlifowaniem, z tym, z tą wersją premium, super premium i, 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 i z tym wszystkim, jedno szkło, moi drodzy, jakieś pięćset euro. Tak ta, tak ta sprawa wygląda i a w, to jest w Fielmannie. A w innych optykach jest o wiele, wiele jeszcze drożej, nie? Ja już tak, ta moja oprawka już mi tak chodzi. Poza tym te um, oprawki Fielmanna mają y, na całe życie gwarancję. Czy śrubka tam, czy się urwie, jak mi się kiedyś ur-, urwało coś tam, teraz nie pamiętam co. To wszystko jest za-, naprawiane za darmo. Y, na, na szkła, y, y, żeby ten, można wziąć sobie, kochani, y, ubezpieczenie. Ale ym, nauczona życiem, że, że ubezpieczenie takie, ym, no, no, ja te już noszę dobre dziewięć lat, osiem, Te, czekajcie, w dwa tysiące trzynastym jak y, miałam wsiąść do samochodu pierwszy raz, no to patrzcie ile lat, no. To musiałam sobie zrobić okulary, bo ja mam jazdę w okularach, tak, że tak to, tak to wygląda. No więc y, wtedy zrobiłam sobie te, kosztowały tysiąc dwadzieścia pięć euro albo coś razem z oprawką. Oprawka chyba sto szesnaście, a reszta ten. To są drogie, moi drodzy, biznesy. Na to nie ma, na to nie ma rady, moi drodzy. Tamto oko sobie zostawiłam na niemiecką stronę. I tak teraz muszę popatrzeć, pomyśleć, jak to zrobić, żeby, no, żeby sobie te oprawki właśnie zrobić, nie, nie tracąc, kochani, majątku na to, znaczy majątku. Mogłabym sobie zrobić mniejsze te, te sfery tutaj do, do czytania, no ale <laughs> bo w sumie tak do jazdy samochodem, no to potrzebuję patrzeć się, nie muszę mieć. Wtedy do dali mam, nie? Ale do czytania, czy do, do ten, no to te dioptry też są. Nie wiem, zastanowię się, będę się musiała tam przyjechać przede wszystkim i powiem wam, że um, a niech mi zrobią jakiś angebot. No. No, bo to, bo to jestem już tyle lat klientem ichnim, to niech mi zrobią angebot. No właśnie te oprawki już się, one się już, kochani, chichtają. Jakby to powiedzieć, to takiego rozczapierzonego wezmę. O. One się, żeby wszędzie dostał się. One się chichtają, no jak byłam, o, rok temu, no, mniej więcej o tej porze, żeby mi to chichtanie zlikwidowali, no to mi on tam coś podłożył. Później znowu się zaczęło chichtać, to pojechałam do tego mojego, do lupa i on mówi, że no, no tutaj kolega będzie chciał podłożyć, ale te, te oprawki to już musi pani niestety powoli myśleć o nowych. Ja mówię, tak, mówię, oprawki nie są problemem, problemem są szkła. Bo ja mam pełen, pełen po prostu pakiet płacenia. Ceny, ceny nieraz po prostu mnie zadziwiają, bo na przykład dobrą kanapę, czy taki zestaw wypoczynkowy, naprawdę dobry, można kupić za tysiąc euro, tysiąc dwieście. I okulary też tyle kosztują. Okej, idę na niemiecką stronę i przyjdę do Was zaraz, jak tylko tam skończę to, to oko gruntować. Ano, moi drodzy, jestem z powrotem i teraz tym kolorkiem sobie e, roz, rozcieram go w tej, no, po, w załamaniu powieki i trochę powyżej załamania tej powieki.
Tak, żeby był, był tutaj trochę ciemniejszy, trochę jaśniejszy i na całą, tak o, całą go sobie tutaj w nim se pojadę, bo co, co mam innego do wyjścia. Em, paletka jest super, rozciela się fantastycznie. No tania nie była, nie? No to, to jest właśnie jedno z tych, z tych must have. Muszę to mieć, bo inaczej bez tego nie mogę oddychać. Nie wiem, gdzie widziałam to, ale jak zobaczyłam, mówię, uuu, szanowni państwo, no to, no to trzeba to koniecznie kupić. Są różne wersje tych paletek, niekoniecznie z, z, go, z gostkiem, są też z babeczką, i chyba z dziećmi, nie pamiętam. I to jest, nie wiem, jaka firma amerykańska, co? Zajrzę, zajrzę i napiszę, jaka to jest firma. O. I żebyście wiedzieli, żebyście byli jaśnie oświeceni, moi drodzy. Ponieważ ja tutaj dam złoto, na pewno, to, to sobie tu... Boże, jakie to jest ciemne, te złotości są tutaj. Strasznie ciemne, nie? Już tutaj, o. Dam, żeby było. Tu jest taki jeszcze róż. O, z tym, zmieszam z tym różem, nie? Zresztą to i tak pójdzie z klejem. E, no, będę sobie to podbijać po prostu, te, te kolory tym klejem. I całkiem być może, że skorzystam z którejś, z których złotości z Glam Shopu, e, żeby to po prostu upiększyć, nie? Żeby to wyglądało. To muszę popatrzeć tu, popatrzeć tu, tu jest jakby więcej, tu jest jakby mniej. Ja już sama nie wiem. Dobra. Okej. Myślę, że wystarczy. No szybko to trwa. Patrzcie. Cuki, cuki poszło. Trochę powyżej. Nie? Tu sobie namaluję trochę.
Teraz pójdę na niemiecką stronę i namaluję tą kreskę, a później będę, że pokażę Wam, co, co dalej z nią będę robić. I jestem z powrotem, moi drodzy, i maczam sobie te dwa, mieszam i oj, rozblendowywuję po prostu tą kreskę razem z tymi kolor, z tym kolor, z tymi dwoma, jaśniejszym i ciemniejszym. Do końca tu dojeżdżam, nie? A to wszystko ma być później roz-, rozblendowane, no. Po niemiecku mi się gadać nie chciało, w ogóle mi się gadać nie chce, wiecie? Naprawdę. Nie wiem, nie mam... Straciłam ten, ten przez tą chorobę, przez chorobę, przez tą zarazę i przez sytuację, jaka mnie y, męczy do dzisiaj, po prostu straciłam to takie, e, tą spontaniczność, chęć czegoś robienia. Jedyną przyjemnością w tej chwili jest przychodzenie tutaj i robienia sobie makijażu przy was, nie? Siedzę sobie, myślę, jaki zrobię, o czym będę gadać, a później tak <laughs> wychodzi co innego i gadam o czym innym, nie? I, i, tak, i tak to wygląda. Akurat mnie to, wiecie, nie, niespecjalnie martwi. Mój lekarz mnie zapewnił, że na pewno nie mam jeszcze demencji, bo jak mu opowiadam, ja mam cały czas naprawdę ogromne problemy z y, pisaniem bez robienia literówek. Ja widzę cały wyraz, a on taki nie jest po prostu, nie? To jest dla mnie, to jest tragedia, moi drodzy. A patrzcie, tu sobie pozłociłam, a tam nie. No to muszę, bo zapomnę. O, widzicie, jak to jest ze mną? O. O. Tak to ze mną jest, obydwa, nie? Takie, zapomniałam powiedzieć, to później, później powiem, no. Później se, se, se powiem. Także właśnie tak to wygląda, ta sytuacja jest taka dziwna, nieciekawa i, i cały czas w stresie, cały czas w stresie, cały czas coś nowego, y, cały czas coś się dzieje, co, czego, żeby się, czego się nie chce, żeby się działo. Wiecie, poza tym idę wiecznie, czegoś szukam, wiecznie, y, y, no, no co chwilę coś się dzieje dziwnego, nie? Ale to mówię, no lekarz powiedział, że ja bym pani tak poradził na jakiś urlop może, nie? Gdzieś się wyluzować, jak się to wszystko tutaj pokończy, bo musi pani wziąć i się odpocząć, musi pani, nie? No dostanie na przykład terminu u terapeuty yy, graniczy z cudem, no bo młodzież pierwsza.
Mają, no, po covidową depresję, doły i tak dalej, nie? Młodzież pierwsza, jak ty, jak widzą, że ty masz sześćdziesiąt trzy lata, zaraz pff, tata, to może sobie tam jeszcze, jeszcze poczekać, nie? I tak, i tak, a może szybciej umrze. I będzie więcej pieniędzy. No. Się okazuje, że emerytury też <laughs> nasza, na pokolenie, pokolenie nie naszych dzieci, tylko ich pokolenie. I to już niestety nie ma co liczyć na emerytury, nie? No. Taki dług zaciągnięła cała, cała ta historia na świecie z tą, z tą i dobra, kochani, no to co? Teraz nagadałam się już i teraz, moi drodzy, wezmę się i yy, no jako niemowa będę pracować z muzyczką.
Ano kochani, z oczami już chwilowo skończyłam. Teraz tylko wytuszuję sobie rzęsy, zrobię resztę twarzy i wrócę, kochani, do Was. Ostatni szlif, kochani, i oto przed Wami w makijażu paletką Mitman Shmaker San Francisco dwa tysiące cztery. Ok. Amerykańska paletka. Firma jest amerykańska, co nie znaczy, że w tej Ameryce tak koniecznie musi być wykonana. Wie, wiecie, globalistyka i tak dalej i tak dalej. Ano moi kochani, coś, e, coś ten za nisko jest, e, no jak mu tam, obiektyw, no ale to pal licho, koniec mamy już. Co jeszcze chciałam wam powiedzieć? Ano u tej fajnej dziewczyny zobaczyłam, ona zrobiła krem, w ogóle, zrobiła film o lakierach do paznokci i moi kochani, yy, zaprezentowała te lakiery, yy, dzięki którym kupiłem, tej prezentacji kupiłam sobie dwa, ale przeważnie miała te, te, co, te, które ja też kupuję ostatnio, ja kupuję z Essie. Yy, Essence od Essie. No i moi drodzy, powiem wam rzecz taką, że ubabrałam się okropnie. Muszę się odbabrać. Powiem wam rzecz taką, że jeszcze wcześniej zauważyłam u niej e, ten kolor.
O, może tak, o. Ten kolor, ten. Ja wam napiszę, co to jest za kolor. I Boże, <laughs> po malowaniu cała ręka w, w ten muszę, w klejach do oczu, w, ajajaj, w czym, w czym to jeszcze nie, nie będzie ta ręka? Czekajcie, ja to, ja to pościągam, bo to są, kochani, kleje i, i te, jakim tam, no, koncealery i, i, i cień nawet sprawdzałam, czy tym malowałam, czy nie tym, no i w ogóle. No i słuchajcie, napisała mi, a ona mi dała, kochani, adres, gdzie, zresztą chyba był nawet tam, gdzie mogę ten piękny lakier kupić. To jest taki lakier. Hmm? Ja wam napiszę, co to za firma jest i napiszę, jaki kolor, bo tych kolorów jest tam, moi drodzy, bo tych kolorów jest tam, moi drodzy, trzy, ale ten, ten to jest ten właśnie. I on po prostu, ach, dostałam, aha, aha, szału. No i wiecie co stwierdziłam? Że jak moje własne paznokcie, znaczy moje własne, połacie paznokci, tak jak i w tych szelaku, dobrze się wyczyści spirytusem, czyli odtłuści, to ten normalny lakier trzyma się też, moi drodzy, tydzień na pewno. Doszłam do takich wniosków, to także wiecie co, raz na tydzień zrobić te paznokcie, to jeszcze można i przeżyję to, zanim mi całkiem nie odrosną i zanim się okaże, czy będę mogła jeszcze ten szelak kłaść, ale będę go kładła naprawdę wedle instrukcji, nie ach, tu doleję, to tam będę ściągać, nie wiecie, nie, wedle instrukcji, bo po to, po to jest ta instrukcja, żeby to robić, kochani, właściwie. Odkryłam za to też Essie, lakier z Essie. One są, mogą być kolorowe, niekolorowe, ja wszystko tam podlinkuję, który jest do reperowania paznokci. I powiem wam, te co te babki tam w tym wpisały, to, y, to jest prawda. Po trzecim użyciu już te paznokcie naprawdę wyglądają y, takie ładne. Wiadomo, że jak ja tą maszynką, tym, tym frezarką sfrezowywałam ten y, y, szelak, no to moi drodzy, y, święty Boże nie pomoże, ale o, wszystko mi leci, ale po prostu no, zdarłam sobie paznokcie, po prostu zdzierałam sobie y, paznokcie, bo szybciej, bo tak, bo siak, nie? Powinno się robić jednak troszeczkę tylko tym, a później resztę naprawdę pilniczkiem. No i nie powinno się robić do takiego, doprowadzać do czego ja doprowadziłam, że, że y, Za dużo warstw tego było po pierwsze i po drugie, jak mi się, ach, nie chciało, wiecie co, zrywać całego, a jeszcze posiedzi, to ja kładłam, ładowałam pod to, wiecie, ten, ten lak utwardzający, utwardzałam, malowałam i, i tak było. No i teraz mam i wiem, że należy słuchać starszych, mądrzejszych i którzy lepiej wiedzą. I co znalazłam? To jest, moi drogi, Express Dry Drops. Um, to jest jakiś au, au, automobilny <laughs> essence to jest. To jest, moi drodzy, olejek. Jak się pomaluje paznokcie, to po prostu ja czekam zawsze. Y, I później tak jak jeszcze czuję, czuję, to jeszcze się lepią, wiadomo. Y, to po kropelce tego, to jest takie cudeńko. I one masz z głowy. Już ci się nie kleją, no bo są naoliwione, już ci się nie lepią. No wiadomo, nie możesz zdzierać, nie możesz zaraz lecieć pod, pod, pod prysznic i, i tak dalej, czy do wanny wskakiwać. No to paznokcie są ostatnią rzeczą, y, którą się robi, jeżeli się na przykład wieczorem idzie spać. Kolejność jest taka, że paznokcie zawsze się robi na samym końcu, już przed pójściem, już jak już się nic przy sobie nie robi, ani, ani w zlewie się nic nie robi, ani gdziekolwiek się robi. No. Dlatego ja tak się cieszyłam z, tych, z tego szelaku, bo człowiek sobie na gorąco to zrobił i mógł robić co chciał, nie? Wszystko było i nie odpadały i ten, no ale trudno, sama sobie narobiłam bigosu i sama ten bigos będę musiała zjeść, moi drodzy. A moi drodzy, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że się Wam na coś przydałam. Um, no co Wam powiedzieć, no jest, ta paletka jest dobra, naprawdę, zresztą sami widzieliście, że jest bardzo dobra, ale czterdzieści euro, to wiecie co, to ja wolę sobie do Glam Shopu. Ja ją kupiłam, moi drodzy, ze względu na to opakowanie, bo to takie retro jest, podo-, podobało mi się. Chyba są i róże i coś takiego i, i ten, a mówię, a wybiorę sobie paletkę, są też inne, a te kolory mi się podobały, bo one są takie u-, uniwersalne, z nimi można wszystko zrobić. Fakt, sięgnęłam po, po, po Foxy Lady, po y, y, złotości, a ona akurat w tym samym mniej więcej to nie jest co i ta, także wszystko mniej więcej pasuje. Wykorzystałam każdy kolor, który był w tej paletce, no i wymazałam to, co wymazałam i, i dobrze na oczach. Kochani moi, dziękuję Wam, że jesteście, dziękuję Wam za komentarze, dziękuję Wam za przybycie, dziękuję za opowiadanie, że jest taka Marga S K. No dziękuję Wam, że jesteście przede wszystkim, przede wszystkim. I co? Widzimy się cali zdrowi na następnym filmiku, moi drodzy. Pa, pa, kochani. Mua. Mua.